Znajdujemy się w sortowni odpadów zbieranych selektywnie. Właśnie w tej chwili trwa wstępny rozruch dużej inwestycji.
E, tak, no, jesteśmy na etapie pierwszych prób. Testujemy ustawienia linii, prędkości linii, e, możliwości ułożenia pracy na kabinie celem jak najlepszego wysortowania odpadów, gdyż odpad, który zbieramy selektywnie, wymaga dalszych procesów podczyszczania. Tak? I my właśnie tego dokonujemy na, na tej linii.
Panie kierowniku, co to znaczy odpad zebrany selektywnie?
Odpad zebrany selektywnie jest to ten, który trafia do wszystkich pojemników. No nie nazwę tego po kolorach, bo każda gmina niestety ma swój własny system zbiórki odpadami, ale są to odpady tak, tak zwane suche oraz odpady tworzywa sztuczne i papier. To wszystko zjeżdża na tą sortownię i zostaje dodatkowo doczyszczane. Pozostałe odpady, czyli tak zwane odpady zmieszane komunalne, trafiają na naszą poprzednią sortownię na ulicy Zielonej.
Czy mieszkańcy w jakiś sposób mogą jeszcze pomóc pracownikom firmy Sanikom, tak aby no, ułatwić tę pracę?
Jak najbardziej. Przede wszystkim e, powinni dużo dokładniej segregować te odpady. Niestety do tej zbiórki suchej i zbiórki selektywnej najczęściej trafiają odpady bardzo niebezpieczne, szczególnie dla pracowników. Jest to szkło, które nie powinno trafić do tego typu odpadów, jest to elektrozłom, który jest, tak samo jest niebezpieczny i poza tym nie nadaje się do takiego zagospodarowania. Także w ten sposób, jeśli mieszkańcy by dołożyli starań, byłoby bardzo dobrze.
Odpady będą trafiać tutaj nie tylko z samej Lubawki, ale z siedemnastu dolnośląskich gmin.
Tak, na chwilę obecną jest to siedemnaście gmin ze Środkowo-Sudeckiego Regionu Gospodarki Odpadami. No, cały czas pracuje nasza firma, aby było tych firm jak najwięcej.
Kiedy instalacja w pełni będzie pracować?
No, planujemy, że w przeciągu tygodnia, dwóch uda nam się to uruchomić, natomiast wszystko zależy od, od tego, jak pomyślnie wypadną próby.
Się uśmiecha do kamerki.